Patrzcie. No robiłem zdjęcie na Instagrama, to wywaliło. Patrzcie, jaka ta jajecznica mała. Zobacz, za osiemdziesiąt złotych śniadanie. Śniadanie kurwa za osiemdziesiąt złotych. Przecież te jajecznice to tyle, co kot napłakał. Jeszcze jest kurwa taka rozlana, patrzcie. No. Jeszcze jest niedo, niedogotowana, ja nie lubię takiej rozlanej. Jest sama szynka, kurwa, nawet sera nie dali. osiemdziesiąt kurwa złotych. Ale co, ale trzeba się najeść. Trzeba się najeść.
Dobra, w jajecznicy.
Dobra chociaż?
Mogli ją bardziej posolać. Jakby była bardziej posolona, byłaby dobra nawet.
A to w sól pewnie dają. Sól na kamper.
No tu masz tu.
Ja posolę. Trzeba zmutować, bo świnia będzie. Dali tylko jedną sól?
Nie, tu jeszcze wziąłem kilka.
Bez kitu, ona nie posolona jest. No dzięki. Syzmek plus zombie to jest El Rico? Siema Jerry J, dzięki za smacznego. I dzisiaj tak zwane szczytowanie.
No. Szczytowanie pewnie będzie też narzekanie.
Mhm. Oby Starlink dzisiaj się popisał tak jak wczoraj. A zapłacili za pokój za soli bez jajecznicy? Opie. Zapłaciłem za ten pokój. A tam kurwa nawet wody w zlewie nie ma.
No. I kontaktu.
System właściciela schroniska? Nie, ale całą noc ładowaliśmy kontakty na dworze. Znaczy na przed pokojem. I na szczęście nam nikt nie ukradł. Jest taki pokój? sto dwadzieścia pięć złotych prywatny. Dusigrosz wziął pokój bez wody w zlewie, bo trzeba było dopłacić złoty. Nie no, wziąłem ten najdroższy pokój. Ale nie wiem, czy, w, czy wodę wyłączają, bo za, czy nagrzewają w dzień i wyłączają po dwudziestej drugiej, czy normalnie się każdy w lodowatej wodzie myje. Bo ja sobie wymarzyłem, że będę w takiej ciepłej wodzie się mył. A to chuj. Dzisiaj wysrałem coś podobnego do tej parówki. Weź, bo ja będę ją jadł jeszcze. <laughs> To by tacy jakby się bali całą noc? No. Że te łóżka były tak niewygodne, że my w chuja spaliśmy.
No.
Ja się zbudziłem z dziesięć razy w nocy.
Jak się wiercił czasem pięć sekund.
No. Tak niewygodnie było. Jeszcze mnie lewe żebro boli i nie mogłem na lewej stronie spać.
Czemu cię lewe żebro boli?
A sobie zbiłem na go kartę.
Aha.
Współczuję. Ale co, no trzeba atakować szczyt, nie ma wymówek. Czemu oni taką gorącą herbatę dają?
Co mieli dać zimno?
No? Taką zimniejszą. Przecież się nie da pić gorącej herbaty. Ah. Haj, wstałem z tryma Azdus, dotknąć co smacznego. Dzięki, Fronia zjebania. Fajnie, że wstałeś. Zaraz jemy śniadanko i ruszamy w podróż. Dzisiaj atakujemy wielbłąd. Wieluń. Jakoś tak.
Mount Everest chyba też, nie?
Co?
Mount Everest też.
No, Mount Everest też. Co by tacy? Tacy znaczy jacy. Ej, patrzcie w ogóle na jego koszulkę. On tym kurwa spał, ja w nocy wstaję do kibla. On też wstaje do kibla, spotykamy się w kiblu, a tam kurwa... Przez chwilę myślałem, że to ktoś inny. Siemanko, miłej niedzieli. P S odśwież scenę z internetami. Siema Czekolatek, nie włączone jeszcze internety są. Wam też miłej niedzieli. Dziś szansa na lawinę siedemdziesiąt dwa procent? Na pewno nie. Siema Barney.
Na pewno jest więcej.
Mi się wydaje, że szansa na lawinę to są, nie wiem, jeden procent. No to nasz dzień. Nasz dzień, widzowie, dzisiaj.
Raczki mamy, ale wczoraj ich nie ubieraliśmy, bo nie było po co.
No.
A dzisiaj zobaczymy.
Myślisz, że dzisiaj trzeba będzie ubrać już?
Zobaczymy, nie? Jakie będą warunki. Wydaje mi się, że gdzieś wyżej sam.
Ale kac jebie, a kurwa trzeba coś zakosić. Ej, czekaj, ty... Ty chlałeś wczoraj i wstałeś na kacu o ósmej? Jak to możliwe? W ogóle co z tym? Co z yy, Knurem? Co zrobił Knur? I co, dobra, to roztrzepana jajecznica? Nie, ale lepsze to wrzucić na ząb niż nic.
No.
Co z tym Knurem? On serio zabrał tą grubą na chatę i ją tam cim cirim cim?
Nie było lepszego miejsca na spanie. Wyobraź sobie, że schronisk jest tak mało, że nie masz w czym wybierać. Ruchał sexy. Po szóstej już drina wale, bo coś zakoszę, więc easy. Ej, ale jak to jest możliwe, że Patiro już chwyta co się da? Jak ja widziałem tą laskę, to ona miała sześćdziesiąt lat albo siedemdziesiąt, siwe włosy.
Ona miała perukę.
Ona miała perukę?
No.
To co, ona włosów nie miała?
Ona, ona była prawie łysa.
Ja pierdolę, i że Patiro za coś takiego się brał, to, to już jest desperacja, tak szczerze.
Mm. Koszulkę dostałem od znajomego. On chyba ją zrobił na jakiejś stronie.
Chyba nie najgorsze te parówki da się zjeść, myślałem, że będą gorsze. Bo Lina mu dała kosza, bo brał co dali? Jak to? Siema Werka. Ej, a pisała coś, yy, pisała coś yy, ta Lina? Jak to się stało, że on na streamie z tą podrywał grubo, jak on Linę miał podrywać? Ona ponoć ogląda. Wyłączył streama, jak ona się kąpała. Na połowie zjedziemy. Tak, Midnight. Dlaczego ma się bać prostytutka, bo takiej okej? Nie no. Serio, Patryk jest w stanie wyrwać normalną dziewczynę, poderwać. Tylko musiałby się postarać. Ale skupiona parówka, ona z mafii, to ona tak strzela, ma taką... Naprawdę. Taką ma powierzchnię, jakby, nie wiem, była pieczona.
No nie wygląda. Nie wygląda ciekawie ta parówka.
Ona mi chrupie normalnie w buzi. I co, szyneczki nie jesz?
Chyba sobie zjemy ją raz na chwileczkę.
Nie no, Jezu, głodny będziesz.
Jeszcze sobie dobiję kabanosami.
Ale trzeba mieć siłę dzisiaj. No zlikował jej numer, ludzie zaczęli do niej pisać i odwołała randkę w walentynki i chyba koniec tego romansu.
O kurwa. Jak zlikował numer, to się nie dziwię.
Powiem tak, sad, bo ja widziałem, jak on zakochany chodził i o niej gadał. Tak, Midnight, funduję mu śniadania. Oczywiście siłę, siłę doda ci dzik energy. Oczywiście, że tak.
No.
Dobrze, jeszcze dziczek jest. Ale to z rana nie powinno się pić e, chyba od razu. Energetyka co w połowie dnia wypije. Parówka kuchni szefa zawsze strzela w gębie. Mi się wydaje, że to jest parówka ze słoika. Ale zjadliwa.
A w ogóle nie za mało miejsc masz na ekranie? <laughs> No bo z telefonu jest taki mały ten. A co, pewnie Eldrika nie widać tyle nawalone banerów. Kurde, a dojdzie jeszcze jeden baner możliwe.
Bez kitu, w każdym rogu coś masz.
Możliwe dojdzie jeszcze jeden baner, to w ogóle nic nie będzie widać.
Każdy róg ekranu.
Ty to może rozdzielimy w sumie Dzika i Fortunę. O tyle miejsca jest. Zaraz będę jak demon za czasów swoich świetności. Banerem reklamowym. I za śniadanie tak na oko myślę pięćdziesiąt złotych? osiemdziesiąt złotych. To ma to zjadliwe? Daj trochę.
No, jest w miarę git. Masło nie jest ich roboty, więc...
O.
Więc ciężko tego zepsuć.
A szynka?
Szynka nawet dobra. Może nie najlepsza, ale nie jest zła. Ma dziwny posmak, ale...
No, ma w chuj dziwny posmak, to jest schab jakiś.
Elrika pół twarzy Fortuna zasłania.
<laughs>
To dobrze.
To jakiś schab jest.
No.
To nie jest szynka, to jest jakiś schab pasztetowy, fu, obrzydliwe. Czy jak ty powiedziałeś, że ta szynka jest nawet dobra, to ja nie chcę wiedzieć, kurwa, jaką ty szynkę jadasz.
Znaczy ja szynki zazwyczaj nie jadam, bo ja właśnie za szynkami nie przepadam, ale...
Obrzydliwe to jest.
No ale stwierdziłem, że już zjem.
To jest jedna z najgorszych szynek, jaką jadłem, tak szczerze. Jakiś pasztet jest po prostu. Fu.
No. Jadłem kiedyś gościa.
I czuć, że mrożona.
No.
Czuć, że mrożona. Nie wiem, ile ona tutaj. Możliwe, że pół roku leżała.
Czekała na dwóch cweli.
No. Tak, dziś szczyt.
Przestań narzekać emoji Anglii. Przygotujcie się, bo dzisiaj pewnie cały stream jest z narzekania.
No chłopaki, dzisiaj naprawdę. Będzie narzekanie, bo dzisiaj niełatwa, niełatwe wyzwanie nas czeka. Hmm. Co, jeszcze jakieś paluszki kupujemy?
No, coś trzeba jeszcze kupić, nie? Matrik napisał, że obrzydliwe, jesz to masło.
Jak to?
Obrzydliwie to jest, to jest, to, że jesz masło, no ale trochę nie chcę, żeby ten taki suchy był chleb Mafik. Więc troszeczkę tego masła dałem. Ale tak nie jest lepsze.
Czego ty się spodziewałeś, jak jesteś w schronisku?
Kupujemy piwa? Może zjem chociaż coś dobrego i smacznego na, na podróż, nie?
Jedyne chyba dobre, co tu mają. Jak ty, Mafik, możesz jeść suchy chleb?
Nie no, co, znaczy, nie, bo on mówi, że do kanapki, ale to jest prawda, ja też nie jadam masła do kanapek.
No ale to jakiś sos dajesz przynajmniej, nie?
Nie, nie, nic, po prostu jest bułka z szynka z serii, nie wiem, sałata czy coś, pomidor.
Nie?
I też Marko przestała mieć z dwadzieścia lat temu.
Nie zapomnijcie zabrać szampana do balenia, pozdro dziewczyny. Tam mamy w plecaku.
Ja mogłem Moeta wziąć.
Takiego wstępu do pornola w życiu nie widziałem. Babka zdejmuje perukę, oboje idą srać, potem...
Znaczy, ona zdjęła perukę na streamie?
No, i było widać, że jest lekko łysawa.
No kurwa, ej, ile ona miała lat, chłopaki, tak szczerze?
Wyglądała na siedemdziesiąt chyba?
I ona jak z Suzy wyglądała, co nie? Trochę. Jezu, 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 jeszcze te fałdy. Jak ja, co tam się kryło pod tą spódniczką, to wszystko.